Wczesna wiosna. Szron nad ranem okrył trawy. Srebrzysta biel rozbłysła na drzewach. Wschodzi na niebie słońce. Las zaczyna śpiewać. Wiatr niesie rześkie powietrze. Stoję na tarasie, otulona swetrem. Błyszczą wkoło okryte srebrem gałęzie. Słońce coraz jaśniej świeci i jest pięknie wszędzie. Uśmiechem witam o wschodzie dzionek. Słyszę, jak śpiewa w lesie skowronek. Nie opiszę tego żadne słowa, jak jest cudna ta pora bajkowa wiosna.